Wygrywasz albo przegrywasz.
Witamy w teleturnieju.
Wygrywasz albo przegrywasz.
Teleturnieju, w którym w rzeczy samej wygrywasz albo przegrywasz. Jest dzisiaj z nami dwóch uczestników. Artur ze Słonecznego Garwolina, obrzydliwie bogaty inwestor i wspaniały ojciec. Oraz Stefan. Runda pierwsza.
Runda pierwsza.
Stefanie, pierwsze pytanie dla ciebie. Jak robi myszka? Myszka robi A. Pipi, B. Mimi, C. Co to za pytanie? Myślę, że myszka robi pipi. Tak jest, doskonale, poprawna odpowiedź. Na twoje konto wlatuje parę stówek. Yes. Arturze, pytanie dla ciebie. Jak to jest żyć z piękną i zdrową rodziną? Odpowiedź A. Średnio. Odpowiedź B. Dobrze. Odpowiedź C. Bardzo dobrze. Myślę, że odpowiedzią jest bardzo dobrze. Tak jest, poprawna odpowiedź. Ale <laughs> co ja tam wiem, nie mam trójki dzieci i pięknej żony. A właśnie, Arturze, powiedz nam, jak tam twoja wymarzona kobieta i trójka szkrabów? Cóż, właściwie to była żona, jesteśmy po rozwodzie i ona wzięła dzieci. Runda druga.
Runda druga.
W tej rundzie włączamy mnożnik razy dwa, co oznacza, że stawka jest wyższa. Stefanie, czemu wylatujesz w tej rundzie? Słucham? Nie! <laughs> Haha. Odpowiedzią było A. Odpowiedzią było A. Wylatujesz.
Wylatujesz.
Wylatujesz. Miałem powiedzieć, zaczekaj. Arturze, pamiętasz może podstawówkę? Pamiętasz, jak mnie nazywałeś mięsny pączek? Mięsny pączek. Ja... Przepraszam, ja naprawdę nie chciałem cię urazić. To było tyle lat temu, byłem głupim dzieckiem. Byłeś, to prawda. Arturze, pytanie tylko dla ciebie. Czemu nikt cię nie lubi? Odpowiedź A. Bo jesteś bezduszny. Odpowiedź B. Bo jesteś chamem. Odpowiedź C. Wszystkie odpowiedzi są poprawne. Co to za pytanie? Odpowiadaj na pytanie. Mogę chociaż użyć telefonu do przyjaciela? Ależ oczywiście. Halo? Ha, no tak. Nie masz przyjaciół! Odpowiadaj! Odpowiedź C? Tak, dokładnie. Nikt cię nie lubi, bo jesteś bezdusznym chamem. Wal się!